Anko, znalazłem nowe miejsce z gołąbkami. Zobaczymy, czy przylecą. Sypnę im tutaj jedzenie. Zobaczymy, czy przylecą, czy nie. Jakieś mewy są, zobaczymy. O! Nadlatują, nadlatują. O, są. Jak mi tam mówiliście w komentarzach, rzucę w inne miejsce też. O, trochę tu. Lecą, zobaczcie, jak zlatują wszystkie. Trochę tu. Troszkę tam. O, może podejdą tu bliżej. Czy widzę takiegoś z obrączkami? Powiem wam, że tu nie widzę na razie. I mewy, mewy, pełno mew. Jezu. O, macie, macie. Nie jest ich dużo tutaj. Te mewy to... Macie, jedźcie. Zimno, minus 3 stopnie. Wracam właśnie z rynku, ze Stargardu. Niech jedzą sobie. Rzucam ich w inne miejsca, tak żeby mewy myślą, że coś dla nich jest, a tu nic nie ma. Macie, jedźcie. A jest z obrączką jeden chyba? A nie, to nie jest. Nie boją się. Powiem wam, że dobrej formy są. O. Idą. O. Siwki nie ma kolorowych, nie ma kolorowych żadnych. Tu wam rzucę też. Jedźcie sobie, jedźcie. A żeby te mewy nie zjadły. Jest ich tutaj około 50 sztuk, dobrze? No jakoś tak. O, macie tutaj. No wam wystarczy, żeby się najeść. Zjecie wszystko.
Tutaj nie ma z obrączkami. A zaraz pojadę do moich starych, nowych znajomych w Zdrojach. I tam wam jeszcze sypnę. Żeby wszystkie się najadły. One się chyba wszystkie najedzą, bo tak nie ma ich tyle. O. Dobra. Puszki się wystraszyły. Ale one tu przylecą, bo wiedzą, gdzie jest. Lecą. Chodźcie, chodźcie, żoła, biegiem, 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 biegiem. Bo wam zjedzą. Lecą. A, boją się, boją się. Dobra, odjeżdżam. Jadę do moich. Co im zostawiam, one tu zjedzą pewnie. Zjedzą. Lecę na zdroje. No i wróciły, zobaczcie, ja odjeżdżam, już one wróciły. Dobrze, niech jedzą. Takim rozsypałem, żeby, jak mówię, żeby miały. Fajnie, fajnie, niech sobie jedzą. Ja lecę na zdroje, zobaczyć u tych, co słychać. O, dobra. Jesteśmy u moich starych znajomych, nowych znajomych. Zobaczymy, czy przylecą dzisiaj. Pszenica jest już gotowana. Tu widzę, ludzie chlebem dokarmiają, ale to nie, tak chlebem to chyba nie. Lepiej nie dokarmiać chlebem. A z tym nasypia, żebym czy przylecą. Czy one tu są? Lecą, zobaczcie, lecą, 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 lecą. Rozsypuję tak, jak mi mówiliście, trochę tu, trochę tu, trochę dla tych. Dobry, witam pana. Pan też dokarmia? I bardzo dobrze. Tak jest. A w tym kraju to się w ogóle ludziom nic nie podoba. Tutaj pan dokarmia też, zobaczcie, super sprawa. Proszę pana, trzeba robić swoje.
Rozsypujemy im. I pan wodę nalewa, zobaczcie. To jest to właśnie. Jak rozsypuję. Tu widzę, mają niektóre spinki. Ole ich leci. O matko. Tyle to ich jeszcze nie było tutaj. Pan tam wodę. O, to mi się podoba, się lecą. Kurde, dzisiaj to już jest sporo. Jak szybko jedzą. Ja się kręcę, zobaczcie, ile ich jest. Niektóre są takie głodne, że w ogóle nie zdążę sypać, one już jedzą. O jest! I tu macie trochę. Ale płochliwe są, ale są płochliwe. Zobaczcie, ich jest, jeszcze przelatują. Coś pięknego. Nie jestem w stanie, powiem wam, zobaczyć, czy są jakieś z obrączkami. No widzę tu jednego czerwonego ma. No rozsypu jest. Bardzo są przepłoszone. Tu macie, tam macie. Tam jak wcinają, zobaczcie, tam pan im dał. Jednak się boją. Rozsypię szybko i odejdę kawałek, bo już, o, następny jest siwy z obrączką. A nie złapię ich. I tak są, one się boją. O. Tu czerwony jest z obrączką zieloną i spinką pomarańczową. Macie, zjedzcie. Odejdę kawałek. Takim rozsypałem, jak mi mówiliście. Pałku, o tak. Tak jak słyszeliście, pan powiedział, że im się niektórym...
Moment to zjadły, o. Tutaj są, zobaczcie, ile tego jest. Czerwone, tu są takie kolorowe. W Stargardzie dzisiaj nie było. Jeden na drugiego, no. Tam co pan im dał, to już zjadły. Starszy człowiek. Wody im nalał. Nie tylko on tu widzę nalewa, bo i one tak tutaj siedzą. Co wy tutaj chcecie? No już nie ma nic, nie ma, nie ma, no już nie ma. Słoneczko wyszło. Taki szpaczek. Kilka jest z obrączkami, a no nie złapie tego. Mewy przyleciały, zaraz mi zabiorą. No, do samochodu mi wejdą, do samochodu mi wejdą. Tu taki jest mieszaniec. Lecą, o, lecą, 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 lecą. Czerwony. Tu ma pomarańczową spinkę. Jakiś mieszaniec jest chyba. On ma takie z jakimś bocianem może, albo jakimś ozdobnym się sparzył, bo ma takie białe na nogach. Obkrążyły mnie teraz. Idą gdzieś tam. Lecą za. Pod samochód chodzą wszędzie. Zobaczcie. <laughs> Kurde. Są nowi znajomi moi. Zobacz, obkrążyły. Tutaj jeszcze jedzą tu. A, bo one tu walczą. Poszły na przystanek teraz. Autobusowy chyba autobus mają. O, tam jakieś białe są. Tam dalej, o. Już teraz mnie nie mniej boją. No co tydzień do nich przyjeżdżam tutaj. Staram się im coś dać jeść. Ale widzę, że tam jeszcze na blokach siedzą. Na blokach i na...
Tam jeden z kolegów pytał, żeby złapać i numer obrączek. No nie jestem w stanie, nie będę tutaj latał. Łapać jeszcze ich. Moment im nasypałem to. Tu takie szpaczki. I idą. Chodzą sobie, gukają. Białoloty, różne tu jest. Cała banda, zobaczcie, cały ten. Czerwone, różne. Jeszcze tylko luty, marzec i będzie im lżej. Dobra, trzeba uciekać. Chciałem Was zaprosić do subskrybowania kanału, bo dużo Was ogląda osób, a nie subskrybujecie. Was to nic nie kosztuje, a mi pomaga, jakbyście dali suba, łapkę w górę, było bardzo miło. Widzimy się na kolejnych filmikach. O, przylatują kolejne. No tutaj jest tak. Przylatują. Przypominam Wam też o petycji. Podpisujemy do końca stycznia. Zobaczcie, zrobię ten. Do końca stycznia podpisujemy. Dobra, jak patrzą, o. Coś jest w wiaderku puste. Do końca stycznia petycję o wznowieniu wysyłek. Zapraszam na mój profil na Facebooku, na YouTube. Tam jest link do petycji. Zapraszam. Dobra, lećcie, lećcie. Nie odlatują nawet. Dobra, trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam. Gołąbki dokarmione troszeczkę, chociaż kropla w morzu, ale zawsze coś. Poleciały. O, następne przyleciały, zobaczcie. O, mówiłem, że to są setki, może i tysiące gołębi, nie? Bo one dopiero przylatują. Wolność. I lecą na budynek. Jeszcze wracają, o. A druga część na blokach. Mówię, to około 1000 gołębi tu jest. Nie lepiej. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do oglądania kanału. Trzymajcie się.